Cześć kochani, dzisiaj filmik o tym, jak wyglądają moje, moje chryzantemy po przezimowaniu i, i po posadzeniu właśnie młodych, młodych sadzonek. Muszę Wam powiedzieć, że ta zielona została kupiona kilka dni temu. Jeszcze nie wszystkie pąki się rozwinęły. Mam dwie dwukolorowe, ta akurat zostaje, zostaje w ogrodzie, bo nie wszystkie pąki się rozwinęły. A reszta idzie właśnie na, na groby bliskich. Jeżeli na przykład nie wiecie, jak, jak przechowywać chryzantemy, żeby w przyszłym roku cieszyć się pięknymi okazami, to w opisie zostawię Wam link właśnie do, do filmiku, jak ja to robiłam. Ta akurat jest dwukolorowa. Postaram się Wam pokazać teraz ujęcie z góry, żeby było widać wszystkie. Tak to wygląda. Tak, to, także to wszystko w dzisiejszym filmiku. I do usłyszenia.